My to często porównujemy, zresztą jestem też współautorem takiej publikacji, gdzie porównujemy szkolenie lekarzy robotycznych do szkolenia pilotów.
Też o tym pomyślałam, że lekarze, którzy stosują metody robotyczne, to jest taka elita elit.
Tak. Ale proszę sobie wyobrazić, że żaden pilot nie wejdzie do samolotu bez przeszkolenia, tak? On zanim wejdzie do samolotu i weźmie odpowiedzialność za ponad 200 osób, które siedzi na pokładzie, to ma szereg symulacji przeprowadzonych, różnych, które w trakcie lotu się mogą wydarzyć. Dopiero jeżeli tam potwierdzi swoje umiejętności, to dopiero może zasiąść za sterami. Tu powinno być bardzo podobnie. To nie może być narzędzie, które dany szpital kupuje i lekarz dostaje, on od razu odsiada i się uczy na pacjentach. Także tu faktycznie to bardzo się zmieniło i dzięki temu możemy teraz zweryfikować te umiejętności wcześniej.